Okej. Witam Was z tej strony Gal. I podchodzimy do wyzwania. Pierwszym wyzwaniem na dzisiaj będzie Łotr kontra Ochydziarz. Wyzwanie polega na tym, że mamy sześćdziesiąt, trzydzieści kart pajączków i sześćdziesiąt kart bestii. I tym właśnie deckiem musimy pokonać ochydziarza na poziomie normalnym.
Rexar kontra Ochydziarz!
Da, da się to zrobić. Nie jest to nawet trudne.
Niech rozpoczną się łowy.
Choć bardzo, bardzo losowe. No bo, hmm, jakby to powiedzieć, nie mamy żadnego wpływu na dobierane karty, które będziemy dostawali. Jedyne co możemy to zagrywać i liczyć, że jak będą ginęły nasze te pajączki, to będziemy dostawali coś fajnego. No i dobrze, teraz możemy dostać trzy fajne kreaturki. Raz. O. Dwa. Nie wiem, czy jeszcze jednego pająka dostałem. Trzy. No i widzicie, dostaliśmy hienę sześć na cztery.
Gotowe.
No to co dostaniemy? Kolejnego jaką, jaką kreaturkę? Lewka, tak? Dobierzmy jeszcze jedną kartę. Kolejny pajączek.
Gotowe.
Oj, ale stracimy hienę. Okej. Przywołajmy pięć pajączków. I czekamy na następną turę. Może akurat nam pozwoli zagrać. Okej, zagrał to tak. Dostaniemy Wilkor, to już jest przyjemniejsze. Mogłem w środku tego wilkora postawić. Jeszcze jeden wilkor, dobra. Mogłem, a, mogłem wcześniej zrzucić tego wilkora, byłoby troszkę lepiej.
Hiena, zabijmy tego, od razu sobie wykorzystajmy ten zarodnik, żeby znowu czegoś nie wymyślił.
Gotowe.
W sumie mamy czterdzieści kilka.
Koniec jest blisko.
Którego zabiję? Hienę zabiję, dobrze. Ale dwa zarodniki pozostały dalej na polu bitwy. Czy mamy coś z szarżą? Furia wichru, szał. Niestety nic nie mamy z szarżą.
Mam za mało many.
Ja nie, za mało.
Gotowe.
No powinien tamtego zabić, dokładnie. Trzy zarodniki. O, ciekawe zagranie. Yy, ja mogę zrobić tak. Raz. W tym momencie mamy raz, dwa, pięć. Pięć razy dziewięć, czterdzieści, tak? czterdzieści pięć. Yy, to za mało jeszcze, żeby go wykończyć. Yy, ale mogę zrobić tak. I to już będzie, już teraz powinno być wystarczająco. Jak widzicie, wyzwanie, które okazało się dosyć, dosyć prostym wyzwaniem, dzięki tym zarodnikom. No i takie pajączki dostaliśmy do własnej kolekcji. No super. Trzeba będzie to wcisnąć gdzieś do talii. Drugim wyzwaniem jest Mag kontra Hieremia, Hieremiasz. A to już jest naprawdę wyzwanie dosyć konkretne. A polega na tym, że będziemy mieli praktycznie same sekrety. I graj sobie tutaj, człowieku, z czarnoksiężnikiem, jeżeli masz same, same Heigan.
Jaina kontra Heigan Nieczysty. Myślisz, że zdołasz tu przeżyć?
No jak widzicie, same sekrety.
Prosisz się o lanie.
A nie, to nie jest sekret. To, to jest coś, co się kombi z sekretami.
Gotowe.
Uuu. I, I co? Pasywki nie ma co po co grać. Dobra, dwóch takich sobie przywołał.
Dobra, czekamy. Mamy wszystko za, mamy za drogie karty jak na razie.
Czemu mnie wzywasz?
Luzik, już się za to biorę.
Okej. Duplikacja. No dobrze.
Mamy wiele tajemnic.
Zagramy tak i duplikację w tym momencie. Jak mamy już tyle tych sekretów, to pasowałoby
Z radością obejrzę twą powolną śmierć.
mieć gdzie je używać. Okej. No kurde.
Mamy wiele tajemnic.
Teraz co? Lustrzany bycz czy... Nie, zagramy sobie to.
Gotowe.
Tańcz dla mnie!
Okej, przeżyła. Tego stronika zniszczymy. Ale obawiam się, że nie, nie uda nam się w pierwszym podejściu. O kurde, no to w tym momencie chyba przegraliśmy.
Mamy wiele tajemnic.
Jedyna szansa to jest taka, że on rzuci jakiegoś dobrego tanta.
Gotowe.
I, nas nie, i, nas, i my go sobie go przyzwiemy. Eee, nie pomyli się. Dobra, tym razem mu się udało. Spróbujemy jeszcze raz. No to już jest większe wyzwanie niż to wcześniejsze.
Jaina kontra Heigan Nieczysty. Myślisz, że zdołasz tu przeżyć?
Druga próba.
Prosisz się o lanie.
To można wyrzucić. Tych dwóch ziomków sobie zostawimy. W pierwszej turze pewnie nie będziemy mieli nic do zagrania. Dokładnie. O, legendarkę mamy. To już lepiej wygląda.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Gotowe.
Przetrzepię ci mózg.
Uuu, kolega nam daje dużo kart.
Tańcz dla mnie! W imię nauki!
Co dostaliśmy za sekret? A, lodowy błysk. No dobrze.
Przyszedłem po zwłoki. Pokażę im. Już ja im pokażę.
Tego na razie nie będziemy grali, bo ten sekret to jest taki sekret, który raczej nie zostanie szybko zagrany.
Z radością obejrzę twą powolną śmierć.
U. No dobra, załatwię to. Ale nam dał drugi sekret. Duplikacja. No dobra, będziemy kontrolowali sekret.
Mm, to będzie nasza słodka
Gotowe.
Nawet jest szansa, żeby się sekret użył.
tajemnica.
Przychodzę z pustki.
Dobra, to nie, nie, niekoniecznie tak to chciałem tę duplikację wykorzystać. Okej.
Mm, to będzie nasza słodka tajemnica.
Prowokacja z agonią. Trzeba było to zagrać odwrotnie. To i tą kartę. A, dobrze, no to trudno, jak już tak zagrałem, no to trzeba...
Burcie brzucho.
Trzeba się trzymać dalej.
Z radością obejrzę twą powolną śmierć.
Okej.
Luzik, już się za to biorę.
Teraz tak.
Przyszedłem po zwłoki.
Mm, to będzie nasza słodka tajemnica.
Aha, bo ja miałem... Dobra, dobra, dobra. Miałem przed tym zagrać, ale już go zagrałem, więc... Luzik.
Zajumam to sobie, dobra?
Jedno zaklęcie, żeby... A, to tak działa, że się zagrywa jej dopiero... Mm. No dobrze. Nasz rośnie dalej. Jego zaklęcie zostało zatrzymane. Super.
Przychodzę z pustki.
No dobrze.
Nie mogę tego zrobić.
A, to trzeba było jeszcze to zagrać wcześniej. Mm. Nie mogę się przyzwyczaić do tych nowych kart.
Hej, dawaj to!
No dobrze. Ale już nie, nie idzie tak źle.
Z pustki.
O, jajeczko. Tylko nie wiadomo, czy będziemy mogli je w ogóle wykorzystać.
Nie trać ducha, dziecko. Matka Ziemia jest blisko.
No dobrze. Tak, spróbujemy.
Kto śmie mnie przyzywać?
Co my tu mamy? O, super. I jajko nam obudził. Bardzo dobrze. Zagramy sobie to. Zagramy to.
Za honor!
Przyzwiemy sobie jednego demona. Tylko jakiego? A on nie przy... Aha, z ręki. W tym momencie nie ma żadnych demonów na ręce, więc um, możemy go wykończyć.
Naprawdę muszę?
No, drugie jajko nam otworzy. Komputer się popisuje inteligencją.
Jesteśmy głodni zemsty.
Za honor!
No to już chyba wygraliśmy ten, to wyzwanie. Co on tam ma?
Naprawdę muszę?
A, drugiego chochlika. Jakiś sekret może by się trafił? Niestety nie, nie ma sekretu.
Zajumam to sobie, dobra?
Ale może nie będzie potrzebny.
Za honor!
Właśnie. No i drugie wyzwanie przy drugim podejściu wykończone. Więc dzięki za uwagę. Widzimy się na Heroiku. Duplikację dostaliśmy, super.